Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dojechałem do Kampotu. Jestem teraz na samym południu, niedaleko tutaj jest wybrzeże, już ocean. Także z północy przyjechałem na południe. Całą noc jechaliśmy 10 godzin z Ratanakiri do Phnom Penh. Parę godzin się pokręciłem po Phnom Penh. O 12:30 przyjechałem do Phnom Penh o 6, a o 12:30 miałem wyjazd już tu do Kampotu. Teraz jest godzina 3:40. Więc idę do swojego hostelu. Kupiłem sobie wodę po drodze. No i odkrywać będę teraz południe Kambodży. Byłem na wschodzie, zachodzie, północy, teraz południe. Prawie cały kraj okrążyłem. Jedynie bez północnego zachodu. Tam jakiś tam fragment nie byłem, resztę to obkrążyłem kraju. No, a tutaj zobaczymy, jak będzie. Na razie wziąłem dwie noce, ale możliwe, że wezmę jeszcze z dwie, bo po prostu chcę odpocząć po przygodach z Miszą. Wiecie, 4 dni spałem w bardzo ciężkich warunkach. W autokarze to ja z 2 godziny na całą noc spałem, bo tak tłukło, tak rzucało. Były po prostu dwa poziomy tych łóżek do spania, tych takich w autokarze, gdzie mieliśmy te leżące miejsca, nie było siedzących. I na samej górze po prostu ten autokar tak się kiwał na boki, podskakiwał na tych dziurawych kambodżańskich drogach, że ja nie mogłem zasnąć. Po prostu chwilę tam miałem taki przerywany sen na początku, a później już od pierwszej, drugiej do 6 rano w ogóle nie mogłem zasnąć. A wcześniej 3 noce, no to na twardym. Jedna <laughs> na ławie, jak ktoś nie oglądał, to może sobie poprzednie odcinki zobaczyć. Na ławie w wiosce Czamów. Później na biwaku, na kłodzie, gdzie też budziłem się w nocy, bo po prostu no strach trochę było tak pod gołym niebem spać. I później u Miszy na podłodze, no to też wiecie, na kocu dosyć twardo, ale u Miszy to najlepiej mi się spało, ale też już człowiek był zmęczony, ale u Miszy to po prostu dobrze spałem, przespałem całą noc, no ale wiadomo, no, na podłodze. No a wczoraj właśnie w tym autokarze, więc 4 ostatnie dni były bardzo męczące dla mnie i chcę teraz odpocząć. Przede wszystkim odpocząć. Dobra, szukam tego swojego hostelu, zamelduję się i później jak zgłodnieję, na razie jeszcze nie jestem zgłodny, pójdę tutaj gdzieś coś poszukać do jedzenia. Właśnie przechodzę przez taki most nad rzeką. Turek Czu się nazywa. Nie wiem, jak się wymawia dokładnie, wiecie, ja widzę nazwę, ale po khmersku pewnie troszkę inna jest wymowa, ale mniej więcej tak jest to zapisane.
I muszę przejść na drugą stronę, później kawałek w prawo i będzie mój guest house. Dosyć daleko od centrum, no 1,5 kilometra od centrum, no ale wiecie, tam jednak tańsze są hostele czy tam guest house'y, które są trochę dalej. A ja się wolę przejść na spokojnie. Kilometr, tam 15 minut na pieszo to też przecież nie jest tragedia. Trochę wieje, więc nie wiem, czy coś będzie słychać. Tam daleko fajne są te góry ciekawe. Czy tam jakieś wycieczki są. Trochę za chmurą, ale są tutaj naprawdę ładne widoki. Tam za mostem też, tylko mówię, akurat chmury nisko są i przysłaniają. Jakby była ładna pogoda słoneczna, to pewnie by było dużo ładniej widać. Ale może w kolejnych dniach. No, całkiem spora rzeczka. No ale do Mekongu to się nie umywa, tam była potężna. Mekong potężny. No w Kampocie, Kampot słynie z plantacji pieprzu. Są też tutaj takie, nie wiem jak to nazwać, pustynie solne, coś takiego. No a reszta rzeczy sam nie wiem, będę dopiero sprawdzał. Myślę, że tu kilka dni, później Sihanoukville i Tajlandia. I w Tajlandii będę kończył swoją podróż po krajach azjatyckich. Będę chciał wrócić z Bangkoku do Polski. To nie wiem, czy bezpośrednio polecę do Polski, pewnie nie. Pewnie jeszcze będę musiał w jakimś innym kraju europejskim, mam nadzieję, że blisko, blisko Polski, wykupić jakiś pociąg czy autokar i wracać do domu. Ale to jeszcze zobaczymy, parę tygodni. Zobaczymy, jak będą loty. Jutro, pojutrze chcę przysiąść i kupić już lot powrotny do domu. Wtedy będę wiedział, ile jeszcze czasu mi zostało. Myślę, że w Tajlandii też parę tygodni spędzę, bo Tajlandia to jest taki mój... To było takie numer jeden z tych krajów do zwiedzania, ale tak się <laughs> ułożyło, że na końcu będzie. Miało być po Filipinach, a tylko tam 4 dni spędziłem w tym Bangkoku, ale nie żałuję, że pojechałem do Kambodży, no bo wiecie, jakie przygody miałem, jak mnie oglądacie. Na pewno tego nie żałuję, Kambodża okazała się po prostu strzałem w dziesiątkę. Akcja z skuterem Kesha, z tą podróżą z Miszą to niezapomniane dla mnie przygody. Kurczę, zaczęło padać. Nie jakoś mocno, ale pada. Dobra, chowam telefon, bo i tak tu głośno jest. Na moście wieje, jeszcze teraz pada, żeby mi nie zalało komórki. No na razie tak mży, troszkę mocniej mży. Ale mam nadzieję, że dojdę do hostelu. Zostało mi parę minut.
Także się rozpadało. Schowałem się tutaj, barber jest. Jakiś jest tutaj parasolka. Mam nadzieję, że mnie nie pogoni. Chwilę poczekam, może przejdzie. A jak nie, to zamówię graba i mnie podwiezie, ale zostało 900 metrów. 10 minut, więc wolałbym po prostu dojść tam. Akurat prosto tą drogą, w tamtą stronę. No ale w deszczu też nie mogę iść, bo mam ubrania w plecaku, mam telefon, mam tam laptopa schowanego. No, kupiłem pokrowiec, który niby jest wodoszczelny, ale wiecie. Wolę się nie przekonać, czy tam gdzieś nie ma jakiejś szczelinki albo szajs mi sprzedali i później się okaże, że jednak mi zaleje. O. Także poczekam chwilkę, może przejdzie. Tutaj często są przelotne opady. Zaraz sobie sprawdzę może na jakąś mapę pogodową. Także takie życie podróżnika. Także tak to wygląda. Jak nie gorąc, słońce, to deszcz. Pan wyszedł i siedzi sobie na dworze. Klient już poszedł, ale nie wygania mnie. Uśmiechnął się. Zawsze to biały to jest jakaś, wiecie, reklama dla nich. Oni tutaj bardzo szanują białych. Raczej, no ciężko mi sobie wyobrazić, że mnie pogonił. Zresztą czy nikomu nie przeszkadzam. Schowałem się po prostu pod parasolką, bo pada. Więc ci ludzie są zazwyczaj bardzo mili, serdeczni, więc nie ma z tym problemu. No widzicie, trochę tu białych widzę jeździ na motorach. Się wydaje, że tutaj dosyć jest znana ta miejscowość, a przynajmniej słyszałem o Kampocie. Więc widziałem na ulicy już chodzili, no więc to jest taka w miarę pod turystykę. No na pewno jest dużo więcej niż w Ratanakiri, tam na północy, gdzie no po prostu daleko jest od Tajlandii, od Bangkoku i nie ma aż tak dużo tych turystów. Prawie w ogóle. Znaczy no byli jacyś biali, ale to pojedyncze jednostki. Tutaj już widziałem trochę więcej się kręci po ulicach. Pan uczy psa, żeby chyba nie wchodził do środka. Tak, pokazuje mu, że ma iść, a on wie, że nie może, bo dostanie. <laughs> Podaje łapkę, ładnie, leżeć. Tresowany piesek. Ogólnie to widziałem teraz, jak jechałem do Kampotu, Phnom Penh, na ulicy po prostu siedzę sobie, siedzę, patrzę przez okno i wisiało mięso z psa. Głowa taka bez skóry, wiecie. Kurczę, pierwszy raz tutaj widzę, odkąd jestem w Azji, prawie 2 miesiące. Jest takie niefajne to <laughs> uczucie. No tam w Ratanakiri na północy ponoć często jedzą. Ale w Phnom Penh byłem parę dni, tutaj w ogóle w tych, czy Siem Reap i nie widziałem nigdzie. No to, no, aż do dziś.
Także teraz tak patrzę na te pieski i aż szkoda mi, że to jedzą. Wiadomo, oni inna kultura, inaczej do tego podchodzą, po prostu no, dla nich to... No dziwne to jest, bo tutaj o, piesek jest nauczony, grzeczny, ładnie siedzi, a inne psy jedzą. Może nie wszyscy, no ale część z nich pewnie jadła te mięso z psa. Kurczę, myślałem, że przestaje padać, a tu dalej. O, nie wiem, czy jak zobaczę takiego, bo to akurat szybko migło, bo jechałem w busie, a nie wiem, czy bym nagrał to, pokazał. Nie wiem, czy to byłby dobry pomysł. Chyba trochę osób by mogło się czuć takich zszokowanych, więc no nie wiem. Wydaje mi się, że nie będę pokazywał, nawet jak gdzieś jeszcze w Kambodży spotkam mięso z psa. Wiecie, mięso z psa, no tuszkę z psa, bo to była tuszka wisiała. No nic. Mam nadzieję, że przejdzie ten deszcz, bo chciałbym już po prostu się zameldować, zmęczony jestem, a nie mogę teraz iść. No jakoś mega mocno nie pada, to może podejdę kawałek. Dobra, idę. Jestem. I znów mam dwa łóżka, a sam śpię. No w dwóch by było dużo lepiej, płaciłem 11 dolarów, czyli powiedzmy około 50 zł za jedną noc. Mam dwie noce, czyli stówka za 2 dni. Ale standard wyższy niż te niektóre dziury, w których byłem, ładny dosyć pokój. Po prostu były chyba tańsze o 1 dolara, czyli o 4 zł za dzień, no to te 9 zł na dwóch dniach, a gorszy standard, więc jeszcze dalej niż to. Więc myślę, że nie jest źle, zwłaszcza że dzisiaj wynajmowałem. Może gdybym z tydzień temu miał wynajęte, to by było taniej, ale jak wtedy wynajmowałem te 3 dni, co mi na szczęście anulowali, nie musiałem zapłacić tu w Kampocie, bo wtedy co pojechałem z Miszą do Ratanakiri, no to tam było 10 dolarów, no tu jest 11, więc 1 dolar różnicy. Więc myślę, że te ceny koło 10 dolarów to jest minimum. No, Kambodża nie jest taka tania jak Tajlandia. W Tajlandii po 30 parę złotych, za 40 można już też taki standard mieć nieco wyższy. Nie jakiś wiadomo wysoki, ale wyższy. No, ale przynajmniej ładnie jest. Muszę tu się zresetować. Ciężkie dni <laughs> za mną, naprawdę. Muszę się wyspać, po prostu. No potrzebuję. Potrzebuję odpoczynku, zobaczymy. Jak to będzie. Spotkałem Polaków przed chwilą, którzy nagrywają na YouTubie i po prostu ja ich poznałem, bo parę dni temu filmiki z nimi oglądałem. Właśnie tu o Kampocie siedzą tutaj 2 czy 3 tygodnie. I tak idę <laughs> tu do guest house'u i ich spotkałem. Może uda mi się coś tam z nimi nagrać, jak będą chcieli. Mówiłem, że będę się do nich odzywał, jak będą chcieli na jakieś piwko, ale na pewno nie dzisiaj, bo jestem wykończony. Może jutro, może pojutrze, jak zostanę dłużej. Oni byli za tym jak najbardziej. Z dzieckiem takim malutkim podróżują. No zobaczymy.
Później podam wam nazwę ich kanału. No, płacę tu 11 dolców, ale obok tutaj jest resort, to jest inny niby, ale tak, w cenie mam basen, tutaj jest restauracja i nie są złe ceny, no posiłki koło 5 dolarów, no to wiadomo, na mieście się za 3 znajdzie, ale fajny jest ten basen, można popływać, no i nie trzeba tu kupować jedzenia, piwo jest tanie, 1 dolar tylko i 1,5 dolara szejki z różnych owoców, też bardzo tanio, czyli tam wiecie, jakieś 6 zł shake to jest naprawdę tanio. Wziąłem sobie z marakui, zaraz będę próbował. No i patrz, jaki fajny tu widoczek mają na rzekę. Z drugiej strony chyba bananowce, bo te duże liście. Tam jest jakiś most, tam jest w stronę miasta. Także nie wiem, czy jutro albo nawet dzisiaj nie wykupię od razu kolejnych dwóch nocy, bo mi się to po prostu podoba. Jest dosyć duży standard. W cenie pierwszy raz mam ten basen od 2 miesięcy w podróży, więc będę mógł sobie tu pływać, jeżeli nie ma tu jakichś plaż, ale chyba powinny być w Kampocie. Jeszcze muszę to ogarnąć, bo wiem, że Kampot leży przy morzu, no więc tylko kwestia wody. Jeżeli jest brudna i się ludzie nie kąpią, no to lepiej siedzieć w basenie po prostu. No, zamówiłem sobie kurczaka i szejka z marakui. Także muszę odpocząć. <laughs> Wziąłem prysznic, dałem rzeczy do prania. Tutaj jest tani też skuter, bo tylko 6 dolarów za dzień. To jest mało. Więc zobaczę, jaka jest cena graba do miasta. No wiecie, w nocy nie będę wracał na pieszo, bo to jest jednak daleko i takie boczne uliczki. Ale na przykład jeżeli za graba, nie wiem, jest 2 dolary, no i pojadę tam i z powrotem, to już są 4, to wolę dać 6 skuter i kilka razy w ciągu dnia jeździć, albo w okolicznych tutaj w okolicznych atrakcjach być. Także pewnie będę brał skuter, ale nie wiem jeszcze czy jutro, czy na przykład pojutrze. No i przyszły takie frytki, nawet fajne, sosik jakiś, mięsko z kurczaka, no i ten z marakui shake. Intensywny smak, ale oni świeżych owoców to robią. To tutaj inaczej to smakuje niż w Polsce. No, także wcześniej jadłem, no miałem mało czasu, bo byłem na polach śmierci, gdzie czerwoni Khmerzy mordowali ludzi. No wiecie, tutaj były te straszne czasy tego terroru Czerwonych Khmerów. No i chciałem zobaczyć, byłem i w muzeum i dzisiaj byłem też na polach śmierci. I później miałem mało czasu, kupiłem bilet, chyba byłem 11:30. O, gekonik sobie chodzi. 11:30 byłem kupić bilet, a 12:15 miałem być już przed busem, o 12:30 po prostu był wyjazd z Phnom Penh do Kampotu. I jadłem taki ryż plus jakaś potrawka z kapustą, mięso z kapustą, nie wiem co to za mięso. No i dziś, i teraz kolację. A z rana zupkę, jeszcze był ze mną Adam.
I z Adamem z rana tam chwilę jeszcze tutaj połaziliśmy, byliśmy w kawiarni, właśnie zjedliśmy, później ja pojechałem na te pola śmierci i on pojechał o 11 do Wietnamu, więc nasze drogi się rozeszły. Ale mówię, dzisiaj kolejnych Polaków spotkałem, także naprawdę bardzo łatwo jest teraz tutaj w tej Kambodży, pewnie w innych krajach Azji, jak Tajlandia też. Zresztą na Filipinach też poznawałem. Jak się samemu chodzi, to naprawdę bardzo łatwo się poznaje ludzi. Dużo, dużo łatwiej niż gdy jest się w grupie. Dlatego ja lubię samemu tutaj podróżować. No wiadomo, bezpiecznie jest w grupie, ale jak na razie nic złego się nie działo, odpukać, <laughs> żeby tak pozostało. No, umiesz, wieczór się robi, komary trochę tu latają, bo tu przy wodzie, więc zjem i uciekam odpoczywać do pokoju.